Szanowni Państwo, znajdujemy się w piwnicach gotyckiego ratusza, bowiem w dwa tysiące jedenastym roku odkryte zostały drewniane rury drążone, które tutaj były zamontowane. Później dalej powiem kiedy. Otóż te rury zostały przekazane Przedsiębiorstwu Wodociągów i Kanalizacji. Tam dokonana została renowacja i uświetniały muzeum w Przedsiębiorstwie Wodociągów i Kanalizacji i Stowarzyszeniu Szansa Białej Przemszy. Proszę Państwa, jest to rzecz historyczna. Tak jakby zatacza koło historii, że te rury wracają z powrotem w dawne miejsce. Proszę Państwa, te rury zostały wykonane, tak jak tu już powiedziała pani Agnieszka, początek dwudziestego wieku, mianowicie kiedy została budowana wieża ciśnień. Jesteśmy wdzięczni, że tutaj prezes, jak i drugi prezes wzięli, opiekowali się, dokonali renowacji i teraz zechcieli darowizną przekazać te rury tutaj. Mieszkańcy będą zwiedzać, będą cieszyć się, będą wdzięczni za udostępnienie tych rur. Serdecznie dziękuję.
Ku chwale stanu górniczego i mieszkańców Olkusza.
To może prezes Stowarzyszenia Białej Przemszy, pan Józef Mierdania, Mierdana, z moją małą pomocą dokonał aktu przekazania. Nam przygotowali, więc to jest dla państwa, dla mieszkańców Olkusza, dla pana burmistrza taki akt przekazania.
Panie burmistrzu, jest nam bardzo miło, że mogliśmy przechować cenne eksponaty związane z wodociągami, zaopatrzeniem w wodę miasta Olkusza i zarówno rury drewniane piętnastowieczne, wszystko ręcznie wykonywane i co chcę podkreślić, że już w wiadomościach z miasta Olkusza w połowie piętnastego wieku już tutaj rajcy miejscy zatrudniali dwóch rurmistrzów. I to był początek przedsiębiorstwa wodociągów. No, kanalizacja to była tylko wypuszczana za mury, ale <laughs> też były, były rynsztoki. W każdym razie to wszystko się na tej zasadzie odbywało. W tej chwili ja jeszcze ubrałem mundur górniczy, żeby przypomnieć, że Olkusz był miastem górniczym. Już przestał być. Przestał być Będzie w księgach, w historii, w dokumentach, natomiast ostatnia kopalnia rud cynku i ołowiu, kopalnia Olkusz-Pomorzany, przestała wydobywać y, rudę, natomiast przez rok ma pompować wodę, a potem skończą się nawet spływy kajakowe na sztole, bo nie będzie wody w sztole. To tyle.
Ja, ja ze swojej strony mam przyjemność i zaszczyt przekazać panu burmistrzowi ten symboliczny akt przekazania tego, tego zabytkowego wytworu naszej, naszej firmy z piętnastego wieku, tak jak pan sugerował. No i myślę, że będzie służyła i edukacyjnie, i będzie atrakcją turystyczną dla miasta Olkusza.
Dziękuję serdecznie.
Życzymy, życzymy najlepszego.
Serdecznie dziękuję.
Proszę bardzo.
Serdecznie dziękuję.
Ściskam ręce. No to chwila ciszy, może nie, nie było pogrzebu górnictwa, to chociaż uczcijmy minutą ciszy odejście górnictwa z ziemi olkuskiej.